Rozmowa na temat Martyna Lewandowska-Oliwa, witam Państwa. Ostróda kojarzy się wielu osobom z międzynarodowymi targami meblowymi. W trakcie budowy jest nowoczesne centrum targowo-konferencyjne. O jego budowie, a także organizacji M T M-ów rozmawiać będę z prezesem firmy Demuth Alfa, Krzysztofem Raczkowskim. Dzień dobry.
Dzień dobry, miło.
W połowie lutego odbyła się już trzydziesta ósma edycja targów. Jakim ona cieszyła się zainteresowaniem? Mógłby Pan już ją podsumować?
No oczywiście, już wszystkie statystyki mamy, co prawda może nie w głowie, ale już mamy spisane i już jakby są w archiwach naszej spółki. To była potrzebna edycja, to była edycja potrzebna dla branży, to była edycja potrzebna dla nas. Ona oczywiście była ograniczona przestrzenią, budową, no było wiele plotek, że się nie odbędzie, wiele takich konfabulacji na zasadzie jedna pani drugiej pani albo jeden pan drugiemu panu, takiego troszeczkę marketingu szeptanego, czarnego P R-u. Oczywiście wszystko to z uśmiechem, ze spokojem przyjmowaliśmy. Odbyło się to prawie na pięć i pół tysiąca metrów kwadratowych. Oczywiście e, możemy sobie powiedzieć, że wystawiał się tam jakby troszeczkę inny profil producentów, producentów mniejszych. Wielu mieliśmy po raz pierwszy debiutantów, ale z wielkim marketingowym i finansowym sukcesem dla nich. Także no, przyjmujemy to z zadowoleniem. Z punktu widzenia spółki zależało nam na zachowaniu pewnej ciągłości i udało się ten cel w stu procentach zrealizować. Ta branża wie, że te targi są, że one mają swoją specyfikę, że tu się robi interesy, że tutaj są fajne miejsca do odpoczynku, do zabawy, że można się tu spotkać, porozmawiać o interesach, niekoniecznie u nas, ale także i w, w okolicy, że tutaj są sprzyjające warunki, to można by było z godzinę tylko temu tematowi poświęcić, ale tak, ona spełniła swoją rolę, jesteśmy zadowoleni. Oczywiście chcielibyśmy już mieć tą dużą halę, już jesteśmy niecierpliwi, wszyscy przebieramy nogami, będzie to inny poziom, inna klasa, inny event, ale to, co się odbyło, bardzo nam się podobało.
Pan wspomniał o tym, że byli też debiutanci. Czy mniejsze przedsiębiorstwa, mniejsze firmy e, też korzystają na byciu na takich targach, też robią dobre interesy?
Powiem tak, W dziedzinie sprzedaży jest pewna kultura sprzedaży, pewna kultura marketingowa, pewne techniki marketingowe, które są w różny sposób przez różne firmy jakby preferowane. Ja tu nie chcę robić wykładu na temat marketingu, ale myślę, że ten marketing bezpośredni, sprzedaż bezpośrednia, kontakt bezpośredni klienta z klientem, no, dla produktu, dla wyrobu, dla firmy, dla jego marki, no, jest nie do przecenienia. Muszą się te firmy zdecydować, tylko Państwu powiem, że w Polsce nie jest to wysoko ceniona forma kontaktu z klientami, ponieważ jeżeli mamy dziewięć tysięcy, ponad dziewięć tysięcy firm w branży, w tej branży, o której mówimy, to trzysta jest tylko aktywnych targowo. I naszą rolą jest jako targów szukanie sobie takich form dotarcia do tych firm, żeby przekonać te firmy, że jest to inna forma bezpośrednia. Ja nie spotkałem debiutanta na targach, który byłby niezadowolony. Oni dopiero im się na pewne tematy rzeczy, na pewne rzeczy oczy otworzyły i myślę, że no to jest ten cel. I myślę, że my będziemy taką specjalną prowadzić akcję, żeby docierać do tych debiutantów. Myśmy mieli dziewięćdziesiąt procent debiutantów i nie znam firmy niezadowolonej. Zresztą proszę poczytać na Facebooku, na wpisy na naszych stronach internetowych, gdzie gratulują sobie i nam, może w kolejności takiej jak powiedziałem, że się wystawili na tych targach. Branża jest dosyć hermetyczna. My chcemy tutaj być usługodawcą dla tej części Polski, Polski Wschodniej, regionów Polski Wschodniej, krajów ościennych typu strefy kaliningradzkiej, Białorusi, Ukrainy, Czech, także dla Niemiec, czyli i Skandynawii, czyli naszych najbliższych sąsiadów. Nie mamy jakichś imperialnych ambicji światowych, od tego są więksi, mocniejsi, ale chcemy być bardzo mocni i jakby nasz ten produkt, który mamy ucelowiony, sklasyfikowany, opracowany, chcemy jeszcze podnosić jego jakość i myślę, że to się zaczyna podobać. Nasz produkt targowy jest innym produktem jak w innych firmach czy w innych ośrodkach targowych.
Targi w Ostródzie odbywają się już od wielu lat, mają już swoją tradycję. Czy Wy z każdą edycją też uczycie się czegoś nowego, dowiadujecie się nowych rzeczy, spore doświadczenia już w tej kwestii?
No powiem, że my, nasze dotychczasowe doświadczenia to już moim współpracownikom, kolegom kazałem schować generalnie, ponieważ to, co my dzisiaj zaczynamy robić, to jest zupełnie inna orbita, to jest inna kultura, to jest zupełnie inny zakres, dlatego na bazie tego, co już mamy, nie burzymy, tylko budujemy nowy zespół, szkolimy nowy zespół, wydajemy spore pieniądze na Takie właśnie działania, ponieważ wchodzimy w zupełnie inną orbitę. My, nasze dotychczasowe targi, mimo że były w tym kraju znane, to były, nie łudźmy się, to były bardzo małe targi, dwanaście tysięcy metrów kwadratowych w najlepszym okresie. To oczywiście spowodowało, dało impuls do inwestycji, ale my w ciągu dwóch lat chcemy mieć pięćdziesiąt, ponad pięćdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych. Powiem Państwu, że zaczęliśmy projektowanie już obiektu numer dwa, czyli dwóch kolejnych następnych hal, które będą może troszeczkę niższe, ale powierzchniowo będą jeszcze większe i będziemy chcieli tutaj zaprosić różnego rodzaju targi, czyli Ostróda nie będzie słynąć tylko z mebli, ale ja bym chciał tutaj we współpracy z władzami lokalnymi, z Urzędem Marszałkowskim, z PAIZ-em, który jest naszym patronem, który mamy olbrzymie wsparcie PAIZ-u, który właśnie wspiera także debiutantów, uaktywnia targowo firmy, które się boją same właśnie wystawiać, że no troszeczkę w tej branży zamieszamy, że ten tort zaczniemy troszeczkę inaczej dzielić. Mamy wiele nowych pomysłów i myślę, że powoli będziecie się Państwo dowiadywać, jak będą bliżej. Ja tylko, tylko powiem, jakby może uprzedzając Pani pytanie, że no już na ten rok zaczynamy wrześniem edycją, wielkim eventem, otwarciem. dwanaście tysięcy gości mamy praktycznie zaproszonych. Będzie dużo osobistości, nie będziemy zdradzać jeszcze z przyczyn takich no, handlowych. Dowiecie się Państwo pierwsi, obiecuję, kto tu będzie. To będzie wielkie, wielkie wydarzenie, bo to wydarzenie będzie rozbite na takich kilka podimprez, czy będzie otwarcie Demuth Areny jako centrum konferencyjno w Warmii, konferencyjnego, targowo-konferencyjnego Warmii i Mazur. To będzie jeden taki wielki event, drugi to będzie już otwarcie samych targów. Chcemy zrobić, pokazać jakby tutaj naszym gościom, będzie bardzo dużo gości z zagranicy, od razu mówię, bo jakby zaczęliśmy od tych naj, penetracji najdalszych rejonów. Będziemy chcieli pokazać nie tylko to, że jest piękna hala, nie tylko to, że są piękne targi, ale także, że są piękne hotele, że mamy piękną ziemię, krajobrazy, turystykę, że chcemy po raz pierwszy, jesteśmy tutaj z hotelarzami w niektórych już tematach, szczegółach dorozumiani, że chcemy pokazać się jako destynacja, rejon, region i tak dalej, i tak dalej. Te prace trwają, pewne hasła jeszcze padają, to się dopiero ubiera w scenariusze, ale no ta praca trwa na wielu poziomach. My oczywiście, ja jako szef tego przedsięwzięcia też znam tylko wycinek i to na pewnym szczeblu agregacji. To, co robią moi ludzie, czasami nie mam zielonego pojęcia, bo w szczegółach, w detalach, no nie ja jestem niestety fachowcem, także nie chciałbym jakby psuć im tej zabawy, tej przyjemności, ale, ale robimy wielką imprezę. Miesiąc później zaraz robimy dużą, wielką imprezę. Jest to Region słynący ze stoczni, słynący z żeglarstwa i za, za ambicje sobie postawiliśmy tutaj, że chcemy zrobić naprawdę profesjonalne, wielką, dużą, cykliczną imprezę jachtową z wszystkimi tymi przybudówkami, które takie targi za sobą niosą, czyli łodzie, jachty, szeroko pojęta turystyka, sprzęt pływający, oprzyrządowanie, materiały do tego, także tu już mamy ją, tak jakby, tak brzydko mówiąc, też scharakteryzowaną. Takie teraz angielskie różne tam hasła i chciałem znaleźć polską, przepraszam, polskie słowo, ale mamy to też ładnie już zdefiniowane, wszystkie te zadania, mamy ludzi, roz, rozsyłamy właśnie zaproszenia, chyba dzisiaj czy jutro nowa strona internetowa, zaproszenia do współpracy. Chcemy też pokazać, że jest to region, który oprócz drzewa, pięknych jezior i tak dalej, czyli i także przemysłu meblarskiego, słynie z innego przemysłu, który także jest potęgą światową, z przemysłu jachtowego. Budują, buduje nam się piękna droga z Gdańska, może z Warszawy nie za długo będziemy mieć drugą taką piękną drogą do lotnisk. Mamy półtora kilometra. Myślę, że wcześniej czy później, gdy już te targi będą taką osią biznesu, to wcześniej czy później to lotnisko zostanie bliżej zrobione, bo mamy duży opór jakby w naszych gościach, klientach, ludzi czasami nieprzeciętnych, nieprzeciętnych finansowo, osobowościowo, którzy mają problem, gdzie jest Ostróda, my im tłumaczymy, że jest taki piękny zakątek na tej ziemi, ale jak im się potem wytłumaczy, że to całkiem nie trudno jest dojechać, a jeszcze jak ich czasami przywieziemy, to dla nich to problemu nie, nie ma. To są z reguły globtroterzy, ludzie, którzy takie po polsku oberzy światy, tak, którzy tutaj przyjeżdżają, chcą tu bywać i jesteśmy z paroma takimi już też z klasą ludzi umówieni, że tutaj na tej następnej imprezie będą.
To wszystko przed nami. W trakcie budowy jest Centrum Targowo-Konferencyjne.
Tak.
Jaka jest wartość tego projektu? Pan ostatnio był na budowie. Na jakim są etapie tej, w tej chwili?
Znaczy powiem tak, że jeżeli chodzi o tą halę, to nie jest tajemnicą, na stronie internetowej wisi o ponad osiemdziesiąt dwa miliony. Obiekt o, już tam nie będę mówił kubaturami, bo to oczywiście nic nie znaczy, natomiast ponad dwadzieścia tysięcy metrów kwadratowych, prawie dru-, druga część jest hali, która jest adoptowana ze starej, ponad pięć i pół tysiąca samej powierzchni wystawienniczej, będziemy mieć ponad dwadzieścia tysięcy metrów kwadratowych. No dzisiaj już robi wrażenie, jak się wchodzi do środka, ale Myślę, że za dwa miesiące to już będzie widać praktycznie wszystko. Tempo prac rośnie. Chcę tylko powiedzieć, że jest to taka specjalny system budowy jakby do, dla ludzi, którzy nie są z budownictwem związani, że naprawdę ta hala nie powstaje tutaj, ona jest tutaj montowana, tu jest tylko montownia. Wszystko jest prefabrykowane, zaczynając od fundamentów po y, wszystkie elementy konstrukcyjne, elementy dachu, y, schody, windy, wyposażenie. Wszystko się gdzieś w tle robi i to tylko jest tutaj przywożone, montowane. Oczywiście ten najgorszy moment mamy za sobą, jako zimę, która dla robót ziemnych, betoniarskich, instalacyjnych yy, mogła być istotną przeszkodą. Dzisiaj to tylko bardzo ulewne deszcze mogłyby nam to wielotygodniowe po, yy, popsuć tą przyjemność yy, budowania. No, także, no cóż to jeszcze dodać, no, robi wrażenie, będzie jeszcze niedługo robiło większe.
Pan wspomniał o tym, że już jest kolejny projekt na kolejne dwie hale. Czy my już możemy wiedzieć, kiedy rozpocznie się tamta budowa?
Powiem tak, do czerwca, do końca czerwca tego roku chcemy złożyć wniosek o pozwolenie na budowę do tutejszej administracji budowlanej. Jestem po pierwszym przetargu, czy firma już jest po pierwszym przetargu na projektowanie. Mamy wybraną firmę, firma projektuje. To jest na razie ten, ten etap. Zobaczymy dalej, bo oczywiście część środków znowu będzie z Unii i zobaczymy, jaki jest harmonogram finansowania, ale tu chcemy troszeczkę wolniej i ostrożniej postępować, ponieważ no nie budujemy dla samej budowy, dla samej przyjemności budowania, ale dla jakichś określonych celów i tu bardzo mocno pójdziemy teraz w budowanie zespołu, imprez, yy, charakteryzowania tych imprez, yy, charakteryzowania grup docelowych, do kogo i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że Państwo niedługo będziecie o tym wiedzieć. Też yy, Wam takie rzeczy powiemy i no, będzie to duża, yy, duża sprawa, ponieważ chcielibyśmy, żeby zaczynając to w tym, na pewno rozpoczniemy budowę w tym roku, ale żeby się tak za mocno nie sprężać, to rok, półtorej roku będziemy te dwie hale stawiać. One będą troszeczkę bardziej skomplikowane technicznie od tej, którą stawiamy, ale to wynika jakby, no znowu jakiś nowinek, pokazania czegoś nowego, tym bardziej, że ona będzie spięta w jakby jeden kompleks i musimy nadać, czy dołożyć więcej pracy w zewnętrzne wykończenie, nadanie formy, kształtu tym obiektom, no to już musi być wizytówka. Dzisiaj no stawiamy jedną halę i ona, powiedzmy sobie szczerze, będzie wielka, ogromna, będzie zauważalna, będziemy chcieli, żeby była zauważona, ale powiedzmy sobie szczerze, ona jeszcze, jako że jest to część projektu, nie będzie piękna, no nie łudźmy się. Nie, chcia, nie chcę oczywiście mówić, że nie dokładamy, żeby tam ją bardzo uatrakcyjnić, ale dopiero Zakończenie tego drugiego etapu pozwoli to kompleks potraktować jako całość. I chcę powiedzieć, że to będzie jedno z najnowocześniejszych centrów w Europie. I to bez żadnego zadęcia, wszystkie najnowsze technologie, bramy, możliwości, rozładunki, załadunki, wjazdy tirów, klimatyzację, elektronikę, sapy. Myślę, że wszyscy wiedzą, którzy są zainteresowani, o czym mówię. To będą inteligentne budynki.
Obiekt powstaje w Ostródzie na Warmii i Mazurach. Czy na taki obiekt było zapotrzebowanie, a przede wszystkim kto skorzysta dzięki takiej inwestycji?
Ja powiem tak, byt rodzi świadomość lub odwrotnie, czasami tak troszeczkę wymijająco mówiąc, tak, uważam, że dzisiaj każdy region ma takie zapotrzebowanie na takie targi. Myślę, że to Ministerstwo Infrastruktury docenia poprzez agencje swoje rządowe, PARP i PAIS, finansując takie przedsięwzięcia. Powiem tak troszeczkę inaczej, że jechałem ostatnio, wracałem z Austrii z nart. Miałem czas na urlop, także jako że była zima ostra, wracałem i ze zdumieniem stwierdziłem, że co większe miasto ma swoje targi. Być może są to lokalne, może to są specjalnie dedykowane dla kogoś te targi, ale każde miasto w Niemczech ma swoje targi i skąd się bierze ten potencjał? No ludzie potrzebują mimo internetu, mimo telewizji, środków takich masowego przekazu, szybkiej komunikacji, potrzeby do y, spotkania dwustronnego, porozumienia, y, porozmawiania, zrobienia interesu. A czy y, taki, taka jest potrzeba? Jak nie będzie, to my ją wywołamy. Ja myślę, że y, wynika to bardziej z nieświadomości takiej potrzeby, czy z braku dzisiaj świadomości, że taka potrzeba istnieje, ale my tu szybko ten region, tą część Polski zagospodarujemy. W tym brakiem świadomości. Ja to oczywiście w cudzysłowie traktuję i wiem, że są takie rzeczy, ludzie stąd jeżdżą po całej Europie, biznes stąd jeździ po całej Europie, na przykład stocznie jachtowe, więc po co? Możemy tu się spotkać.
Mieszkańców Ostródy z pewnością bardzo interesuje fakt, jeśli chodzi o ilości miejsc pracy. Ile taki obiekt może wygenerować miejsc pracy?
Ja powiem Państwu tak, sam obiekt, gdyby był pusty, nie będzie generował. Ten obiekt musi pracować. Dzisiaj nam trudno jest oszacować, ale tak ja już tu wspominałem poza kamerą, że budujemy dwa zespoły. Jest, firmę całą budujemy w Gdańsku, natomiast zespół handlowy, targowy, techniczny budujemy w Ostródzie. Tutaj tu na pewno będą zapotrzebowania. My W perspektywie roku, półtora roku to będzie kilka czy kilkanaście miejsc pracy w samej tej firmie. Ja chcę powiedzieć, że w perspektywie dłuższej to już będzie kilkadziesiąt miejsc. Każdą imprezą następną, która się będzie tutaj pojawiać, z każdą następną konferencją, która się będzie tutaj pojawiać, będziemy potrzebowali ludzi do obsługi, będziemy potrzebowali ludzi do y, obsługi technicznej, y, merytorycznej tych imprez i będzie tego dużo. Ale powiem Państwu, że to jest efekt domina. Jeżeli pojawia się w regionie jakiś nowy biznes, to za tym biznesem idą następni ludzie. No, dzisiaj jesteśmy na etapie negocjacji y, umów spedycyjnych, y, umów z, agencji, z agentami celnymi. Y, Jesteśmy na, y, i to będzie też generować następne miejsca pracy. Jesteśmy na etapie rozmów czy budowania takiej pozatargowej infrastruktury, no stricte może nie handlowej, ale takiej wspierającej działania. Chcemy zrobić klaster, który też będzie targowy, który będzie też generował pewnie jakieś pojedyncze miejsca pracy, ale za tym jesteśmy przygotowani dzisiaj do tego, że powstaną w tym miejscu tu i teraz nowe firmy usług targowych, które będą budować stoiska, rozbierać, które jak w Powstaniu, czy w, w Poznaniu, czy w innych wielkich ośrodkach targowych, no, generują i zatrudniają wiele osób, gdzie są hostessy, gdzie jest obsługa techniczna, niezależna od targów, ale pracująca jakby dla targów i to jest, myślę, dla regionu szansa i tutaj trzeba podkreślić to.
Do tej pory targi były zamknięte dla mieszkańców, były stricte branżowe. Czy będzie taki jeden dzień, gdzie mieszkańcy będą mogli przyjść, zobaczyć ten obiekt, zobaczyć te meble, bo to z pewnością też ciekawi.
No proszę Państwa, no my to robimy po to też, żeby mieszkańcy tutaj z tego coś mieli. Przypominam sobie, że chyba nie w tym, tylko w poprzednim roku, jakby robiąc tutaj taki kiedyś gigantyczny korek z, z okazji którychś tam targów, troszeczkę utrudniliśmy mieszkańcom, mieszkańcom życie, zrobiliśmy taką przepraszającą imprezę z Krzysztofem Krawczykiem, otwartą i tak dalej. Ale wtedy to była jakby zupełnie inna sytuacja. Chcieliśmy się podziękować mieszkańcom Ostródy, władzom Ostródy. No tu ich trzeba rolę podkreślić, że bez władz, bez tego klimatu, który został stworzony, to na pewno by się tego tutaj nie odbyło. Proszę Państwa, targi są produktem. Ten produkt można robić tu, w każdym innym miejscu. No, trzeba spełnić jakieś dziesiątki drobnych, dodatkowych, dodatkowych elementów, żeby wielki kapitał przyciągnąć tutaj. No, takim atutami są hotele, współpraca z hotelarzami, gdzie nie mamy takich porywów, jak słyszycie w telewizji w innych miastach, że zbliża się wielka impreza i naraz ceny hoteli są lokowane. Mamy, jesteśmy tutaj z miejscowymi, okolicznymi hotelarzami umówieni czy dorozumieni w ten sposób, że my mamy ambicje permanentnej pracy, a nie jednorazowej imprezy. No, zobaczcie Państwo, co się dzieje z, przy okazji euro. Gdzieś tam jakieś szaleńcze ceny powstają. To jest jednorazowe, ale jakby wracając do tego tematu. Chcę tutaj z tego miejsca wszystkim podziękować, że, że zostało spełnionych setki detali, które pozwoliły nam podjąć decyzję tu, a nie w innym mieście. My mamy już dzisiaj większe obiekty niż są w posiadaniu naszej spółki, niż są w Ostródzie. To tłumaczyliśmy kiedyś władzom, że możemy to zrobić w stu innych miejscach. Czy ja zorganizuję targi w Ostródzie, w Gdańsku, Szczecinie, czy gdziekolwiek, to duże miasto daje dodatkowe atuty, ale, ale tak, chcemy tu być ze względu na to, co zrobiliśmy do tej pory z dotychczasowymi władzami, to, co zrobiliśmy wspólnie z hotelarzami, z innymi i także z mieszkańcami Ostródy i na pewno obiecuję, że jeden w tych meblach, tych takich dla kobiet, takich designerskich trochę, w takich, takiej imprezie zrobimy jeden dzień otwarty i to, żeby się pokazać, żebyście Państwo mogli też zobaczyć, jaki to jest obiekt. No, przede wszystkim obiekt to jest jakieś takie opakowanie, powiedzmy, ale jak te targi wyglądają to w środku. Natomiast druga, następna edycja za miesiąc. Chcemy zrobić w formule zamkniętej pierwsze dwa dni, a dwa dni następne w formule otwartej. Także te łodzie, to co tu będzie pokazywane, chcemy zrobić też, żeby tutaj mieszkańcy, ale także wszyscy fani żeglarstwa, <laughs> tutaj przecież ich jest chyba najwięcej, mogli zobaczyć, co tam w środku się znajduje, żeby nie musieli jeździć do Warszawy, Poznania, tudzież innych dziwnych miejsc yy, oglądać, oglądać łódki.
Ostatnie pytanie. We wrześniu kolejna edycja targów, już w nowej hali. Czy ona już budzi zainteresowanie producentów i przede wszystkim, czy już rozpoczęły się przygotowania do tej edycji?
A czy ja myślę, że na rynku wszyscy kibicują nam. Jedni kibicują nam, a inni przeciw nam. Jednym, żeby się udało, drugim, żeby się nie udało. To tak jak normalnie to bywa. Myślę, że w branży jesteśmy bardzo obserwowani, że jest bardzo wiele zapytań, czy się te targi odbędą w ogóle, tak jak z poprzednimi. No chyba już udowadnialiśmy wszystkim, że się odbywają, będą i te też będą i to będą inne, wielkie, ładniejsze, piękniejsze. Pytają się, czy halę wybudujemy, bo ona jeszcze nie stoi. Proszę Państwa, to są składanki, technologie i można takie jeszcze, mamy do targów prawie sześć miesięcy, więc obok taką drugą halę można postawić. Oczywiście wszyscy sobie zdajemy sprawę, że przygotowanie, projektowanie, pozwolenia to dzisiaj jest niebotycznie dłuższy czas, sam ten okres budowania. Te hale są naprawdę gdzie indziej produkowane. Tu się je tylko składa, montuje. My jesteśmy tak naprawdę już na etapie zadaszania. Większość instalacji leży już w ziemi. Z poważnych prac to pozostaje dach, beton i naprawdę to będzie już koniec. Tylko potem już będziemy meble wwozić lub wyposażenie. Powiem Państwu, że jeszcze na pewno, wracając do pytania o miejsca pracy, no będziemy chcieli też jakiegoś tutaj lokalnego restauratora, żeby nam restaurację, catering poprowadził, czy jakiś przetarg ogłosimy, ten przetarg niedługo się odbędzie, czyli ktoś tutaj lokalny też będzie, będzie potrzebna pewnie dziesiątki, nie wiem, kelnerów, kucharzy Nie znam się na tym biznesie kulinarnym, także tylko tyle, co, co obserwując moją żonę, wiem, ile to jest pracy, i, ale ile z tego zadowolenia, efektu może być. No i tam też będą ludzie potrzebni. Takich dziedzin, które się dzisiaj przed nami otwierają, o których my jeszcze zielonego pojęcia na tym etapie swojego rozwoju nie mamy, jest dużo. Także chcemy być taką osią tutaj tego biznesu. Zapraszamy przy okazji wszystkich do współpracy. Jeżeli ktoś ma pomysł na fajną imprezę, na ciekawą, proszę bardzo, jesteśmy otwarci.
Dziękuję serdecznie za spotkanie.
Dziękuję, miło mi było.
Państwu dziękujemy za wspólnie spędzony czas. To był program Rozmowa na temat. Do zobaczenia.